Z tej strony Patrol 203 i witam was w nowym odcinku Don't Starve Together. Ze mną jest Braverek i zaczynamy kolejną naszą historię.
Siema.
Próbujemy przetrwać.
Z przetrwaniem spoko. Teraz lecimy ten. Jak mówiliśmy w ostatnim odcinku. Ja idę do bawołów.
A ja pozbierać różne, żeby gałązki, krzaki i tak dalej, żeby przestawić do naszej bazy.
No, żeby wszystko było w pobliżu. Tak, ja idę do bawołów, bo chcę kolejną farmę zrobić. Najlepiej jakbyśmy mieli kilka.
Mhm. No tak z 4 na początek.
Bo... Co te pułapki tak daleko? Gdzie ty je postawiłeś?
One blisko są. A nie, tamte było, akurat byłem obok i dużo królików było.
Aha. No wyciągnąłem. Dobra, to niech będą. To będzie na zapas, no nie?
Okej, ktoś dzwoni.
O, co za nieprofesjonalizm.
Już nie dzwoni. Nie.
Nie. Okej, gramy dalej, gramy. Ich tu było więcej, jeśli dobrze pamiętam. Tylko 3 bawoły były? Nie. O, już głodny jestem. Nic nie wziąłem do jedzenia prawie.
Te krzaki traw też brać, czy nie?
Bierz.
Okej.
Jak masz miejsce i ten, to zbieraj.
No, miejsce mam.
Tak, żeby mieć farmę i patyków, i po kolei wszystkiego, no nie?
Mhm.
Wtedy tak naprawdę, jeżeli jesteś w potrzebie, to chwila, moment i wszystko masz.
Tak, to masz już pod ręką wszystko.
O ty! Ja źle mówiłem, że ja mam 160 zdrowia psychicznego. Już chyba ze 200 mam.
Tak? Wow.
Bo już teraz mam 196.
Mi do 100 zeszło. Aha, to dobrze. Co tu jest? Marble Tree Evil Flower. Nope, nie podchodzę do tego.
<laughs> A na mapie nie mam bawołów, nie. Kurde. One gdzieś jeszcze były chyba. Chyba.
Widać, te mody mi się coś nie działają, będę musiał poczytać.
Mhm. Okej, jeszcze sobie chwilę poczekam. Dobra, trochę traw wykopię. To przynajmniej się to przyda też.
Akurat
Nie będę bezczynnie stał.
<laughs> dokończę całą łopatę i będę wracał zasadzać.
Mhm.
No ile już tego mam?
Jeszcze.
6 tych jagód, znaczy krzewów jagód, 7 tych od trawy i... Ile, czego, gdzie to jest? Gdzieś to jeszcze... A, i 9 patyków.
No i spoko.
Jeszcze pozbieramy.
Jeszcze jak tam masz chwilę, to możesz pozbierać, bo...
Dobra. Czy mogę jeszcze jedną łopatę zrobić?
Zostaw? No.
Nie, nie mogę łopaty zrobić. Dobra. Nasionko moje.
Kolejne nasionko.
Okej. Kurde, 3 tylko są.
Gdzie jest nasza baza? Ten tyk.
Jak jest z tym, z walką z bawołami? Ciężkie są do zabicia, jak to jest?
To znaczy we dwóch nie jest tak, że to jest chyba, że 2-3 hity musisz uciekać, nie? Żeby one zaatakowały i dopiero. Ale we dwóch nie jest tak źle, bo jak załóżmy...
Mhm.
Ale to lepiej zrób sobie tego, drewniany loksut, nie?
Aha, nie, nie, na razie na pewno nie chcę atakować, tylko po prostu mnie to ciekawi, jakby nam zaczęło brakować jedzenia czy coś, to...
Zbroję, nie? Mhm. Aha, to nie jest aż tak źle. Ważne, by mieć tą zbroję, żeby jakoś niwelowała ten atak.
Mhm, to wiadomo.
Dobra, to czekaj, zasadzę. Czekaj, to jest saplingi, tutaj zasadzę.
Ile było potrzeba na jedną farmę? 6, no nie?
A ja nie wiem, ty to robiłeś. Czekaj, pójdę zobaczyć.
6, 6. 6 chyba. To już mam 11, 12.
Farmy.
Okej, to jeszcze chwilę zostanę.
6, tak, 6.
To będzie na dwie farmy plus na nawóz do tych krzaków jagód.
Nawożenie. No.
I wtedy to już będziemy ustawieni z jedzeniem tak naprawdę.
O, kolefant się przestraszył królika.
On się chyba wszystkiego boi.
O.
Okej, biegnę z powrotem. Nie, no dobrze jest, ładnie nam idzie.
Mhm.
Będziemy musieli się bardziej przygotować do
Dobra, dobra. Królik, chodź.
tak...
Tu masz jedną kubkę, koelefant zrobił dla ciebie specjalnie.
Spoko, fajnie. <laughs>
Oj. Dobra.
O jak, gdzie? Zawsze nie mogę trafić do tej naszej bazy.
Dobra, meatballsy muszę zrobić, bo już nie mam.
Gdzie tutaj? Gdzie on jest? Żeby on nam nie uciekł. Dawaj z powrotem. Trzeba będzie zagrodę zrobić.
Aha.
Ja jakoś w najbliższym czasie po prostu pójdę i ten... O, mogę zjeść?
No, bierz, bierz, ja sobie zaraz zrobię.
Ja też mogę zrobić, wiesz?
Mhm.
Już robię.
No to zrób. Bo ja jeszcze mam trochę tego.
Bo... Nie ten... Nie było cięć.
Ja mam 6, to akurat zdążę się zrobić.
Jakieś warzywa masz?
No, mam 3, już ci rzucam.
No to tam mięso już jest.
Aha.
Więc tylko dorzuć.
Już.
Tak. Jedno na razie. O ja. Burza chyba.
Aha.
Trzeba zrobić tego.
Piorunochron.
No.
<laughs> Bo jak nas walnie, to nie będzie ciekawe.
Oj nie. Ja jest za moim pierwszym razem jak grałem, to jak walnęło, wszystkie farmy mi się spaliły, to skończyłem grać przez...
<laughs> Tak, tak zwiesz, o.
Bo to tak się wkurzyłem.
Masz seeds, a ja mam seedsa, dobra. O. Bierz.
No, też mam.
Wiesz co, masz drewno?
Drewno mam 4.
To weź zrób tego chesta na króliki.
Aha. Okej.
Chest mówisz?
To musisz pierw deski, nie zrobić i...
A gdzie jest chest ogólnie?
Deski, nie, chest jest chyba w tym, w Structures?
A no jest i 3T.
Mhm.
Ale nie starczy mi.
Wystarczy?
Nie, będę miał jedną deskę.
Mhm, to czekaj.
A potrzeba...
Gdzie jest moja ta zapalara?
Ale po co zapalarę?
Żeby ten, jak noc będzie, nie?
Aha, no tak, bo już jest tak naprawdę. Więc uważaj.
No.
Okej, farma. A, dobra. Następne farmy robię. A, kamieni nie mam, o kurde.
Ile?
No dobra, to jeszcze nie zrobię. To jak na razie wezmę.
No sypam się. Tu masz kolejne drewna. A to wiesz co, daj mi te drewna, ja zrobię chesta.
Już, już.
W drugim odcinku. O.
Okej, drewna. Trzymaj.
Okej. Czy jak to...
Wiesz co, wszystko trzeba trochę bardziej przy sobie będzie trzeba budować.
No to nie jest aż tak źle daleko. Wiesz.
No nie, nie, ale wiesz, jakbyśmy chcieli to obudować czy coś, żeby płot był dookoła, żeby tam się łatwiej bronić, to sporo kamienia będzie potrzeba.
No tak, to...
Okej. Co robi ten zielony grzyb i czerwony grzyb?
Nie mam najmniejszego pojęcia.
Aha, no to fajnie.
<laughs> To trzeba będzie zobaczyć. No dobra, to by było na tyle w tym odcinku.
Okej.
Jak to wygląda.
Jeden nagrywamy?
Więc... Czy dwa? Aha, dobra, czekaj.
To dawaj dwa, pociągniemy.
Dobra, to już pociągniemy.
No.
<laughs> Dobra, to
Zaraz.
idę drewno rąbać.
Mhm.
O, kolejny ten obok nas. Czy to ty o tym mówiłeś, o drugim koalefancie?
Tak, mówiłem o tym, ale tam się zgubiłem, więc jak chcesz, możesz poszukać.
Aha. No to pierw często zrobię, gdzieś te króliki trzeba przechowywać.
Mhm. Jesteś?
Jestem.
Zaraz. Piszą do mnie.
Aha. A co, na Steamie?
Tak, tak.
Dlatego ten, jak nagrywasz, to wyłącz tego Steama, no.
Wiem, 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 zapomniałem.
Ja właśnie ostatnio też mi wyskakiwało za każdym razem, że ktoś w coś gra.
No, do mnie piszą. Czy chcę ten, czy będę grać w CS-a.
Aha.
No.
Panowie, będziecie na YouTubach. <laughs>
No.
Dobra.
Trzeba.
Structures, cześcik.
Co ja chciałem zrobić? Ta wiadomość mnie rozwaliła. A, kamienie! Kamienie.
Czekaj, chesty dam pod tym. Obok tego.
Kurde, te kamienie strasznie daleko. To przez ten chyba przeskakiwałem. Ale nie wiem, czy zdążę wrócić.
Dobra. Dwa króliki.
Pewnie nie zdążę. Dobra, to i tak lecę. Bo no trzeba to zrobić.
<laughs>
Masz tego chesta?
No tak, tak. Mam, jest już.
To zaczekaj, to jeszcze się wrócę. Kurde, nigdy na te kamienie nie dotrę. Nieważne, wrócę się i ten, i wrzucę ten. Wiesz co, zabijaj króliki. Może, ale... A!
Ale to nie, bo jak je zabijesz, to nie mamy lodówki, nie?
No, no, no. Nie, bo tak czy siak teraz... Wiesz co, ja dobra. Ja jednego zabiję.
Mhm.
Wiesz co, dwóch. Bo ty zostajesz w pobliżu obozu.
Tak, ja zostaję w pobliżu.
No to masz jakieś warzywa?
Nope, nie mam nic.
O kurde. Marchewka. Coś mam? Nie, nic.
Dobra. Kulik, kur... Nie.
Okej. Bo bez jedzenia nie pójdę, bo to się nie uda.
Mhm. Wiesz co, w następnym odcinku można, wiesz co, zbiorę drewna na te loksuty i spróbować tego skoczka zabić, żeby lodówkę zrobić.
Spoko.
Bo to na zimę się przyda. Czekaj, jak się tą lodówkę robiło? Food, drink, icebox, tak. 2 złota, jeden, ten, jedno drewno i jeden właśnie mechanizm.
Spoko. Ja zbieram ten.
To ja idę drewno wziąć jeszcze na tego.
Ja zbieram jedzenie.
Gdzieś powinno być już.
Zaraz dwa marchewki, jeszcze dwa te potrzebuję. Można by było ul też rozwalić.
A no.
Bo tych uli dookoła to tak naprawdę bardzo dużo mamy.
Mhm. Widziałem właśnie na twoim odcinku. <laughs>
No tam to jest masakrycznie dużo. Tam to w ogóle lepiej się nie zbliżać. To jest masakra jakaś.
Tak.
Ale nawet tutaj w pobliżu naszej tej bazy to jest sporo tych uli.
Warto by było zrobić właśnie własny ul, żeby miodek jakoś.
No właśnie o tym właśnie mówię.
Aha, no.
Żeby tak pozbierać to wszystko i ten, to by się przydało.
Dobra, zasadzimy trochę tego.
Okej.
Jak tam nasze owocki? Potrzebuję owocków.
No pozbieraj tam, wiesz, bo ja jeszcze mam teraz na dwie potrawy, ale jedną zjadam, a drugą muszę sobie wziąć, jeżeli chcę iść na tą wyprawę.
Mhm. No, no, no. No ja mam jeszcze 5 głodu, ale w razie czego mam tak. Nie, kwiatki nie mogę jeść.
Ale słuchaj, w skrzynce zostawiam ci dwie jagody.
No.
Czy tam ten, no to tutaj mam jeszcze...
O, to. Idę sobie zrobić, bo potrzebuję. A mięska nie mamy żadnego, nie?
Nie, ale przejdź się po królikach.
Mhm.
Musiało się coś złapać.
Pójdę tam dalej, zobaczę.
Okej, i parę rzeczy zostawię w skrzyni w ogóle. Bo mam tego bardzo dużo i nie będzie ciekawie.
Tak, głoduję.
Seedsy zostawię.
Mhm.
O! Można ten sadzić trawę, bo mam 10 ogólnie, wrzuciłem też. I zostawiam też te dwa grzyby.
Dobra.
Więc dobra, idę. O kurde. Na noc.
Robi się ciemno.
No. Okej, fajnie. Całkiem na noc. Czy... No dobra. Nie, nie idę teraz. Cały dzień się zbierałem.
W następnym odcinku pójdź.
W końcu nie wyruszam. W następnym odcinku, no. Teraz jak się skończy ten dzień i tak dalej, to...
Mhm, akurat. Dobra, sobie muszę jedzonko zrobić.
Chcesz, masz królika?
Mam już królika.
Aha. Aha. Wiesz co?
Weźmy tylko owocki. A owocki są tutaj w skrzyni, tak?
Mhm. Wiesz. Ale są dwie, więc nie wiem, tam starczy ci czy nie.
Okej.
Okej.
Starczy akurat.
Okej. Wiesz co, ja jeszcze jednego kwiatka sobie znajdę.
Okej.
Potrzebuję do tego. Będę miał wianuszek.
No ja mam 9. A chcesz ode mnie? Bo ja nie potrzebuję jeszcze.
A, no to... Ja tak naprawdę też nie, no ale jak ten to daj.
To masz.
O, dzięki. O, i wianuszek od razu sobie założymy, tak, pięknie. W nocy się nie powinno nosić, ale mi się nie chce zdejmować i odkładać.
<laughs> Niech będzie.
No, więc jest spoko, fajnie. Okej. Tak więc... Może kończymy ten odcinek. Bo tak naprawdę już tak biegamy w kółko, nic się nie dzieje.
No spoko. Już raczej nic nie zrobiłem, bo w nocy nic nie będziemy robić.
No, noc krótka. Dobra.
<clears throat>
To dziękujemy wszystkim za oglądanie. Pamiętajcie o ocenianiu, subskrybowaniu i komentowaniu.
I pisanie komentarzy, <laughs> tak.
No, mówił Braverek.
I Patrol 203, cześć wam.
Siema.